Zaczynamy wielką jesienną powtórkę czasów, bo dawno nie było czasów, a właśnie jest na nie czas. Ha, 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 ha. Witam serdecznie na kanale. Na tym kanale omówiliśmy już wszystkie czasy angielskie. Wszystkie. Po kolei, jeden po drugim. Ale po pierwsze, te odcinki się starzeją. Wiecie, my jesteśmy coraz młodsi, coraz piękniejsi. Ewentualnie co po niektórzy też coraz mądrzejsi. Ale odcinki na YouTubie się starzeją i po nich to widać. A poza tym ja oglądam te odcinki i mam wrażenie, że mam teraz więcej pomysłów, jak wytłumaczyć to miło, łatwo i przyjemnie. Więc w ramach uzupełnienia będzie znowu o czasach. Uhu. Ale jednak trochę inaczej. Przede wszystkim przez kilka następnych odcinków będziemy czasy porównywać. Jak dokładnie, no to zobaczycie już wkrótce, zobaczycie w najbliższych tygodniach. A potem przyjrzymy się z bliższa aspektom. Uhu. Mhm. No, w międzyczasie, żeby trochę odpocząć, być może wrzucimy gdzieś tam jakieś zaimki czy inne, drobniejsze, ale wcale nie mniej ważne sprawy. O, i taka to będzie jesień na kanale. Fajnie? Uhu. A dziś o wszystkich czasach. Na raz. I ja wiem, że tego typu odcinek już na kanale jest. Cała ta tabelka z tą parszywą szesnastką. Ale dzisiaj będzie trochę inaczej. Chociaż też o wszystkich. Tylko co to znaczy o wszystkich? No i czy na pewno tych czasów jest szesnaście? W komentarzach pod parszywą szesnastką pojawiło się kilka komentarzy twierdzących, że nie mam racji, że czasów nie jest szesnaście, tylko dwanaście, osiem, trzy albo dwa. I wiecie co? Macie rację. Czasów w języku angielskim jest dwa, albo trzy, albo osiem, albo dwanaście, albo szesnaście, a i to niekoniecznie koniec. Wszystko zależy od tego, jak na to spojrzycie. W filmie o szesnastu czasach mówię tak naprawdę o szesnastu konstrukcjach, które tymi czasami są często nazywane. W szkołach, na kursach, w podręcznikach, ale na tę sprawę można spojrzeć zupełnie inaczej. Nie wiem już po raz który powiedziałem dzisiaj słowo inaczej. No więc spojrzymy inaczej, inaczej, inaczej. Bo tak właściwie trzeba by się zastanowić, co tak naprawdę jest czasem w języku angielskim, jak go rozumiemy i jak się do tego wszystkiego mają aspekty. Uhu. I tu też nie jest tak, że jak my już to wszystko zrozumiemy, to dalej jest tylko jedna poprawna wersja wydarzeń. Niektórzy twierdzą, że mamy trzy czasy i dwa aspekty, niektórzy, że dwa czasy, a aspekty trzy w porywach do czterech, w zależności od tego, czy czwarty rozumiemy jako czwarty, czy jako pomieszanie drugiego i trzeciego. A i to wcale nie koniec. I wiecie co?
Ja takie dyskusje lubię, bo jestem podłym zboczeńcem, jeżeli chodzi o gramatykę angielską i lubię sobie tak czasem porozważać, pozastanawiać się, podyskutować, porozmyślać sobie, czysto teoretycznie szukając dziury w całym. Jeżeli wy też lubicie, w opisie odcinka macie ciekawe linki do różnych wersji wydarzeń. Naprawdę różnych. Ale jeżeli nie specjalnie, tylko przyszliście tu po to, żeby wreszcie raz na zawsze to wszystko ogarnąć, przechodzimy do sedna. Możemy przyjąć, że mamy w języku angielskim trzy aspekty. Możemy, bo zdania są podzielone, ale przyjmijmy. I będą to aspekt simple, aspekt continuous i aspekt perfect. I są to tak naprawdę trzy formy, trzy sposoby tworzenia czasów w języku angielskim. Uhu. Na których to trzech formach i trzech sposobach można właściwie oprzeć wszystko, w sensie wszystkie czasy. Zobaczcie, aspekt simple to tak właściwie zawsze S V O, czyli subject, verb, object, a więc podmiot, czasownik i cała reszta zdania. Tak tworzymy czasy simple. Najpierw jest podmiot, później jest czasownik i później dopiero cała reszta zdania. Cała reszta zdania, która też rządzi się pewnymi swoimi prawami, ale nią nie musimy się aż tak przejmować jak podmiotem i czasownikiem. I to jest bardzo prosta konstrukcja. A w zależności, czy ten simple będzie w teraźniejszości, w przeszłości, czy być może w przyszłości, będzie się zmieniać V. Będzie się zmieniać tylko i wyłącznie czasownik. I tak jeżeli będziemy mówić o present simple, czyli o czasie teraźniejszym, czasownik będzie w pierwszej formie. Jeżeli będziemy mówić o past simple, czyli o czasie przeszłym, czasownik będzie w drugiej formie. A co jeżeli będziemy mówić o future simple, czyli o czasie przyszłym? No trzecia forma czasownika to to nie będzie. Trzecia forma czasownika jest zarezerwowana dla czasów perfect. O tu! Na szczęście nie mamy formy czwartej specjalnie dla przyszłości. Jest to zresztą powód, dlaczego niektórzy nie liczą czasów przyszłych jako oddzielnych czasów. Czasy przyszłe właściwie nie mają swojej oddzielnej konstrukcji. Wszystkie czasy przyszłe oparte są na jednym czasowniku, zresztą czasowniku modalnym, will, po którym dopiero stawiamy czasownik główny, oczywiście w pierwszej formie. To dalej jest zwykłe S V O, Subject, Verb, Object. Dla present simple czasownik jest w pierwszej formie, dla past simple w drugiej, a dla future simple jest to czasownik poprzedzony will. I to jest właściwie taka sama konstrukcja dla wszystkich tych czasów. Jasne? Przechodzimy teraz do aspektu continuous, który też ma jedną konstrukcję na wszystkie swoje czasy. Subject, be, verb with ing, object, czyli podmiot, czasownik być, czasownik z końcówką ing i cała reszta zdania. I tak wygląda każdy czas continuous. Każdy, czy to w teraźniejszości, w przeszłości, czy w przyszłości. Jedyne, co się będzie zmieniać, to być. Tak jak w czasach simple zmieniał się czasownik. I ten czasownik był albo w teraźniejszości, w przeszłości, albo w przyszłości. Tak tutaj będzie zmieniać się be. I to be będzie w teraźniejszości, w przeszłości albo w przyszłości. Dla present continuous będzie to więc am, is albo are w zależności od osoby. Dla past continuous was albo were w zależności od osoby i dla future continuous will be, niezależnie od osoby. A więc jestem, byłem, będę. W zależności od tego, czy mówimy o czasie teraźniejszym continuous, przeszłym continuous, czy przyszłym continuous. Fajnie?
Proste? Pewnie, że proste. I tak jak czasy continuous oparte są na czasowniku być, tak czasy perfect oparte będą na czasowniku mieć. I wyglądać to będzie następująco. Subject, have, verb in a third form, object, a więc podmiot, czasownik have w jakiejś tam formie, czasownik główny w trzeciej formie i cała reszta zdania. No i znowu tak samo jak w czasach simple, czasownik był albo w teraźniejszości, w przeszłości, albo w przyszłości. W czasach continuous być było albo w przeszłości, albo w teraźniejszości, albo w przyszłości. Tak i co takiego będzie się działo w czasach perfect? Otóż czasownik mieć. W teraźniejszości będzie have, has, czyli czasownikiem mieć w teraźniejszości. W przeszłości będzie had, czyli czasownikiem mieć w przeszłości. No i w przyszłości to będzie mieć w przyszłości. Will have. Mam, miałem, będę miał. Prawda, że proste? Fajnie? Jeszcze z troszkę innej strony. Present simple, czasownik jest w teraźniejszości. Present continuous, być jest w teraźniejszości. Present perfect, mieć jest w teraźniejszości. Past simple, czasownik w przeszłości. Past continuous, być w przeszłości. Past perfect, mieć w przeszłości. I w zależności od tego, czy mamy do czynienia z future simple, future continuous czy future perfect, postawimy wszędzie will przed albo czasownikiem, albo być, albo mieć. Tada! No dobra. Z matematyki to ja orzeł nie jestem, ale w dalszym ciągu liczba kombinacji nijak nie wychodzi nam szesnaście, nie? A przecież w poprzednim odcinku o wszystkich czasach było ich właśnie szesnaście. Czy gramatyka angielska tak strasznie zmieniła się od tamtych odcinków archiwalnych? Nie. Uhu. Przede wszystkim na tabelce szesnastu czasów umieszczone są jeszcze czasy future in the past, czyli przyszłość w przeszłości. A więc wtedy, kiedy o przyszłości mówimy w przeszłości. Oczywiście nie wszyscy liczą to jako oddzielne czasy, oddzielne konstrukcje. Właściwie spokojnie można przyjąć, że są to po prostu czasy przyszłe. Tylko wrzuciliśmy je w przeszłość, no i co? I will zamieniliśmy na would. A więc future simple in the past to będzie would plus czasownik w pierwszej formie. Future continuous in the past to będzie would be. Future perfect in the past to będzie would have. Dziś po prostu przyjmujemy, że nie będziemy mieszać. I już. Ale nawet jeżeli byśmy dodali to future in the past, czyli czwartą opcję, to cztery razy trzy da nam dalej tylko dwanaście, nie? No właśnie, bo czegoś tu jeszcze zdecydowanie brakuje. I tym brakującym elementem jest perfect continuous. Według niektórych czwarty aspekt. Po simple, continuous i perfect, aspekt numer cztery perfect continuous. Według innych pomieszanie continuous z perfect. A więc nic nowego, po prostu w pewnym sensie mieszanka continuous i perfect. No i jak tak patrzymy na nazwę, to ma to sens. Jak popatrzymy na budowę, to właściwie też. Subject, have, been, verb with Ing, object, a więc podmiot, znowu have, been, czyli być w trzeciej formie, czasownik z ingiem i cała reszta zdania. Dlaczego ta konstrukcja to jest pomieszanie continuous i perfect? Zobaczcie, każdy continuous ma gdzieś w sobie być i czasownik z ingiem. Być i czasownik z ingiem. A każdy perfect ma gdzieś w sobie mieć i trzecią formę mieć i trzecia forma. Po prostu ta trzecia forma to być w trzeciej formie. O. I jedyna rzecz, która tu się zmienia w zależności od tego, czy mówimy o teraźniejszości, przeszłości i przyszłości, to ta sama rzecz, która zmienia się w zwykłych perfektach. A więc mieć. Have, has w teraźniejszości, had w przeszłości, will have w przyszłości. I zobaczcie, że to wcale nie jest trudne, to wcale nie jest jakoś strasznie skomplikowane. A mamy tutaj tak naprawdę wszystkie czasy, czyli tak naprawdę trzy, a właściwie cztery schematy działania. Co więcej, tutaj powiedzieliśmy sobie tylko i wyłącznie o tworzeniu tych czasów, ale one w każdym z tych schematów będą też podobnie używane. Czasów simple używamy po pierwsze, kiedy mówimy o jakiejś regule, czy to w teraźniejszości, czy w przeszłości, czy w przyszłości. Na przykład he smokes to on pali regularnie, jest to jakaś reguła. He smoked może być rozumiane jako on palił regularnie, jako zwyczaj z przeszłości. No i he will smoke może być rozumiane jako no on będzie palił gdzieś tam w przyszłości. Ale też jedna z reguły dokonana czynność i najczęściej w przeszłości albo w przyszłości. Jednak present simple do teraźniejszości najczęściej używamy do tych reguł, do rzeczy, które dzieją się regularnie, które są stałe. No, wiecie, kiedy używamy ogólnie present simple. Bywa, że możemy go też użyć do jednej czynności, ale to jest najczęściej związane z czasownikami statycznymi i aktywnymi. Łatwiej sobie zapamiętać, że wszystkie te trzy czasy dotyczą jakiejś reguły, a past simple i future simple w dodatku mogą dotyczyć jednej czynności. Albo dokonanej w przeszłości, albo takiej, która będzie dokonana w przyszłości. Na przykład he ate a snail albo he will eat a snail. He ate a snail, on zjadł ślimaka, ślimak został zjedzony, nie ma już tego ślimaka. Nawet brzuch raczej nie jest pełen, bo ślimaki raczej są małe, chyba, nie? He will eat a snail, on tego ślimaka dopiero zje. Jedna czynność w przeszłości, on zjadł ślimaka, jedna czynność w przyszłości, on zje ślimaka. Ok? Z czasami continuous jest jeszcze łatwiej. Te czasy są w trakcie. One są niejako zatrzymane w jakimś momencie. I to jest dla nas zupełnie oczywiste, jeżeli chodzi o present continuous, prawda? Present continuous, jeden z pierwszych czasów, który poznajemy w ramach naszej nauki, to jest coś, co robimy teraz, dokładnie w tym momencie. Teraz. I am talking to you. You are watching me. You are learning English. She is watching the Game of Thrones. He is playing the guitar. To wszystko dzieje się dokładnie teraz w tym momencie, ewentualnie obecnie, ale w dalszym ciągu chodzi o coś, co jest w trakcie. I o ile w present continuous, tak jak powiedziałem, jest to w miarę oczywiste dla wszystkich, o tyle jakoś gubi nam się to, jeżeli chodzi o past continuous i future continuous. Nagle ludzie, którzy uczą się angielskiego, jakoś nie potrafią tego załapać. A tymczasem to jest to samo. To jest w trakcie, tylko past continuous. Wersja przeszła, To już nie będzie coś, co jest w trakcie teraz, tylko coś, co było w trakcie w jakimś momencie w przeszłości. A future continuous to będzie coś, co będzie w jakimś momencie w przyszłości. I am eating a snail. Ja jem ślimaka teraz, dokładnie w tym momencie. I was eating a snail. Ja jadłem ślimaka w jakimś momencie w przeszłości. I will be eating a snail. Ja będę jadł ślimaka w jakimś momencie w przyszłości. I do tego warto jeszcze dodać, że o ile jeżeli używamy czasu present continuous, no to z zasady wiadomo, kiedy to się dzieje. Teraz, w tym momencie, w trakcie rozmowy. O tyle w przypadku past continuous i future continuous zazwyczaj powinniśmy dodać kiedy. Albo powinno to być wiadome, znane z kontekstu. No bo kiedy to było w trakcie? Albo kiedy to będzie w trakcie? Raczej najczęściej mamy to powiedziane, mamy powiedziane kiedy. A więc na przykład I was eating a snail at seven o'clock. Ja jadłem ślimaka o siódmej. Co robiłeś o siódmej? Jadłem ślimaka. Byłem w trakcie jedzenia ślimaka. Właściwie zupełnie nie rozumiem, dlaczego powiedziałem a snail, jednego ślimaka. Poprawiamy to. Snails, snails. I am eating snails. Jem ślimaki. I was eating snails at seven, czyli ja jadłem ślimaki o siódmej. I will be eating snails this time tomorrow. Jutro o tej porze będę jadł ślimaki. Jeden ślimak to, to niedużo trochę. Reguła w trakcie. Reguła w trakcie. A co z czasami perfect? Czasy perfect też właściwie można streścić jednym słowem. Czasy perfect są otwarte. Zawsze z jakiegoś powodu są otwarte. Coś tam jest otwartego, one nie są jeszcze zamknięte. I ja wiem, że to jest duże uogólnienie, ale ono naprawdę z reguły się sprawdza. Zobaczcie, w moim filmie o czasie Present Perfect mówię o takich czterech sytuacjach, w których my możemy tego czasu użyć. Ja ten film polecam oczywiście, ale to są czynności, które dopiero co zrobiliśmy, to są widoczne skutki, to są doświadczenia życiowe, które jeszcze mogą ulec zmianie i w niektórych przypadkach czynność, która zaczęła się gdzieś tam w przeszłości i trwa aż do teraz. Ale każda z tych sytuacji jest otwarta. Jeżeli ja zrobiłem coś może i dopiero co, właśnie, i niby to jest już zrobione, ale jednak dla mnie to jeszcze nie jest tak do końca przeszłość. Ta sytuacja jeszcze trwa. Czynność zakończyłem, ale sytuacja trwa. Sytuacja jest otwarta. Jeżeli mówimy o widocznych skutkach, na przykład you have cut your hair, ty ściąłeś sobie włosy, ale skupiamy się na tym, że ktoś ma ścięte włosy teraz, to też jest to sytuacja otwarta, bo nas nie interesuje to, co było w przeszłości, tylko interesuje nas to, co widzimy teraz tutaj. No i chyba najbardziej tą otwartość widać przy okazji doświadczeń, które jeszcze mogą ulec zmianie. I have never been to China. Nigdy nie byłem w Chinach, ale jeszcze się mogę tam wybrać. I ja jeszcze żyję i Chiny jeszcze istnieją. Jest to dość otwarte wszystko przede mną i wszystko przed Chinami.
I have never eaten snails. Nigdy nie jadłem ślimaków. Ale ślimaki jeszcze gdzieś można znaleźć. Ja jeszcze w sumie żyję i chętnie spróbuję, więc dlaczego by nie? Sytuacja jest otwarta. I have eaten snails once. Raz w życiu jadłem ślimaki, ale to dalej niczego nie zmienia, bo ja mogę je zjeść po raz drugi, trzeci, czwarty, siódmy. Jeżeli mi posmakowały oczywiście, ale nawet jeżeli mi nie posmakowały, to może czasem lubię zjeść coś niedobrego, a za to drogiego. Otwarte. Jasne? No i dobra, ktoś może powiedzieć, wszystko to jest fajne, wszystko to jest w porządku, ale mówisz o czasie present perfect, czyli o tym czasie teraźniejszym perfect. Co natomiast w przypadku czasu zaprzeszłego, czyli past perfect, albo czasu future perfect? W jaki sposób one są otwarte, jeżeli jeden jest daleko, daleko w przeszłości, a drugi jest jeszcze w przyszłości? No a co za problem, żeby stwierdzić, że coś było otwarte w przeszłości, albo że coś dopiero będzie otwarte w przyszłości? When we last met, I had eaten snails for the first time in my life. Kiedy ostatnio się spotkaliśmy, po raz pierwszy w życiu jadłem ślimaki. I wtedy to była sytuacja otwarta. Wtedy było to dla mnie zupełnie nowe doświadczenie, które jeszcze mogło być ulepszane w przyszłości. Wtedy. When you called me, I had just eaten my breakfast. Kiedy do mnie zadzwoniłeś, właśnie zjadłem śniadanie. Wtedy właśnie to była dla mnie świeża i jeszcze w sumie otwarta sytuacja. Czas past perfect też może być otwarty, tylko że w przeszłości. I analogicznie future perfect będzie otwarty w przyszłości. By the end of this year I will have eaten snails. Do końca tego roku spróbuję, zjem ślimaki. Do końca tego roku sprawię, że ja będę w tym momencie, że już te ślimaki będę miał zjedzone. Po raz pewnie pierwszy w życiu. I wtedy to będzie dla mnie zupełnie nowa, świeża sytuacja, która będzie otwarta. Jasne? No dobra. A teraz co z Perfect Continuous? Tak samo jak konstrukcja Perfect Continuous była mieszanką continuous i perfect, taką miksturą trochę tego, trochę tego, tak samo będzie z użyciem. Weźmiemy trochę tego, dodamy trochę tego i z połączenia naszych mocy powstanie coś, co jest i w trakcie, i otwarte jednocześnie. Uhu. A więc coś, co zaczęło się w jakimś czasie w przeszłości, trwa aż do teraz, jest otwarte i oczywiście, ponieważ trwa aż do teraz, to jest dalej w trakcie. Na przykład I have been eating snails for half an hour. Jem ślimaki od pół godziny. Zacząłem pół godziny temu, ale trwa to aż do teraz. Jest to dalej otwarte, bo jeszcze pewnie nie skończyłem. Z całą pewnością jeszcze nie skończyłem. Stąd nasze have, ale to też cały czas jest w trakcie. Ja cały czas jem. Stąd nasze eating. I have been eating snails for half an hour. No i dokładnie tak samo jak czas perfect można wrzucić w przeszłość i w przyszłość i on tam jest dalej otwarty, tak samo perfect continuous można rzucić w przeszłość i w przyszłość, gdzie one będą otwarte. Kiedy do mnie zadzwoniłeś, ja jadłem już ślimaki od pół godziny.
When you called me, I had been eating snails for half an hour. Do osiemnastej to ja już będę jadł ślimaki od pół godziny. By six o'clock I'll have eaten snails for half an hour. Nikt normalny tak nie mówi, ale to nic. To taka konstrukcja istnieje. Jasne? Jeszcze raz. Czasy simple, czyli jakaś reguła albo ewentualnie jedna czynność, choć to najczęściej zdarzy się w przeszłości albo w przyszłości. Czasy continuous, czyli czasy, które są w trakcie, czy to w przeszłości, czy w przyszłości, czy w teraźniejszości. Czasy perfect, czyli czasy, które są otwarte w przeszłości, w przyszłości bądź w teraźniejszości. I czasy perfect continuous, które są jednocześnie w trakcie i jednocześnie otwarte. W przeszłości, przyszłości, teraźniejszości. No, to odpuśćmy teraz tym ślimakom i jeszcze kilka naprawdę fajnych przykładów, żeby się to wszystko w głowie poukładało. She loves you. Ona cię kocha i to jest reguła. To jest coś stałego, coś regularnego. Ale jednocześnie moglibyśmy to rzucić w przeszłość. She loved you. Ona cię kochała. Pewnie była to kiedyś reguła, ale już cię nie kocha, smuteczek. Ale możemy też założyć, patrz, widzisz tą dziewczynę? Podejdę teraz do niej, porozmawiam z nią, zrobię na niej piorunujące wrażenie i wiesz co? Ona mnie pokocha. She will love me. I wszystko to będzie oczywiście czas simple. Mhm. I'm coming home to you. Czyli przykład czasu present continuous, coś, co jest teraz w trakcie. Jadę do ciebie do domu. Jadę do domu do ciebie. To jest dokładnie teraz, ja dokładnie teraz jadę. Ale równie dobrze moglibyśmy to wrzucić w przeszłość. I was coming home to you. Jechałem do ciebie do domu when my car broke down. Kiedy zepsuł się mój samochód. Idziemy dalej. I've paid my dues.
I paid my dues.
Spłaciłem swoje długi, zrobiłem co swoje. I ja te długi spłaciłem właśnie teraz, na świeżo pewnie. Patrzcie, już ich nie mam. Widoczny skutek, dopiero co coś pewnie zrobione. W każdym razie sprawa jest otwarta, właśnie się teraz z tego cieszę. Uhu. Mhm. I na koniec I've been waiting in the shadows. Czekam w cieniu. Czekam już od jakiegoś czasu, aż do teraz. Jest to jednocześnie otwarte, jak i w trakcie. Tada! O! I nieco inne podejście do czasów mamy odhaczone. Myślę, że razem z tym filmem o szesnastu czasach da to naprawdę już fajny obraz tego, jak sobie można to wszystko w głowie poukładać. I ja wiem, że to nie wyczerpuje absolutnie wszystkich użyć tych czasów, czy tych konstrukcji. Zdaję sobie sprawę z tego, że możemy też ich użyć do bardzo wielu innych sytuacji, często gęsto. Żeby przywołać pierwszą present continuous, czy nawet present simple mogą być użyte do mówienia o przyszłości. Past simple może być użyte do mówienia o teraźniejszości, na przykład w drugim trybie warunkowym i tak dalej, i tak dalej. Jest tego trochę, ale takie spojrzenie naprawdę może nam pomóc poukładać sobie to w głowie.
No, to na dzisiaj właściwie tyle. Tym oto sposobem temat czasów powrócił na kanał. A co? Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Staram się odpowiadać, staram się reagować. Czasem z opóźnieniem mniejszym bądź większym, coraz częściej większym, ale się staram. Jeżeli ktoś chce sobie zrobić zdjęcie, to teraz jest odpowiedni moment. Ale zdjęcie tablicy będzie też można już za chwilę znaleźć na Instagramie Rock Your English, którego serdecznie polecam i na który zapraszam. Zapraszam na Facebooka, zapraszam na Patronite'a. Zapraszam też do wspierania kanału, wszyscy fantastyczni, mili ludzie. A przede wszystkim zapraszam na kolejny odcinek, który, jak wszystko dobrze pójdzie, już za tydzień. Dziękuję bardzo serdecznie. Rock Your English! Woohoo!